Ja proponuję, ja proponuję teraz na cześć najlepszego kodu Żabalty, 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 Żabalty. Halo, halo, siemaneczko mordeczki, z tej strony Żaba, Galil, A R, Eko, piękny zielony skinek, trzy naklejki Fnatic Paryż, Virtus Pro Kopenhaga i Fluxo. Paryż dwa tysiące dwudziesty trzeci do wygrania, łapka, komentarzyk, subik na kanał, oglądajcie filmiki do końca, dobijajcie elegancko time, żeby tego Galila sobie zgarnąć, podajcie na Instagrama, żaba podłoga zero dziewięć siedem, link w opisie, jak chcecie skiny, na Blika, Paypala, przewieź z nami przezywać też kontencik, czasem wrzucam jakieś storki fajne itp. Dzięki mordy za aktywność, Kerel, Biała Dusza, Dawid, Buszek, Ślimakio, Ezio, X-Gogen, Kacper Gracz, Onser, Niko V P G, Kacper Gracz, Gekon, <laughs> Prince Polo, dokładnie, yy, Brzozanet, Kev, Furiozek, One United, Wilczek, reszcie już dziękowaliśmy, jesteśmy dzisiaj wariaty na Casehugu, lecimy sobie dzisiaj ogólnie od skrzyneczki Savanna, oczywiście zanim przejdziemy do tematu, no to przypominam o kodziku promocyjnym i o giveawayu. Kod promocyjny żaba, ty dwadzieścia procent bonusu do doładowania, czekajcie, coś długo tutaj ładuje. W ogóle tak mi napierdala słońce, przypominam, że macie teraz możliwość wpłaty skinów natychmiastowej. Macie też giveawaya na Deserta i Gielka, Kumicho Dragona, dwudniowy świeżutki, na złotych minimalna wpłata bierze udział. Coś tam pewnie na dniach sobie dorzucimy. Kod promocyjny żaba, ty dwadzieścia procent bonusu do doładowania, cztery złote na start i tutaj, tak jak mówiłem, błyskawiczne wpłaty skinami już teraz są. I też czy bierzecie udział w konkursie poprzednim. Otwierajcie też sobie free case'iki, musimy sobie zrobić ten odcinek z free case'ów, już się zabieram któryś raz do niego, ale w końcu sobie zrobimy. Dzisiaj lecimy sobie z skrzyneczką Savanna, jak mówiłem w komentarzach oczywiście, możecie pisać propozycje na odcinki do stu pięćdziesięciu do dwustu złotych, ja zawsze po prostu zrobię kostkę, otrzymujecie ode mnie drobny upominek w postaci skinka Insomnia Mac siedem, zero czterdzieści cztery, oj, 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 zero czterdzieści cztery, to w zaokrągleniu zero i pół to może być co innego, a nie tutaj drop na stronie. zero i pół litra to bym przechylił, aczkolwiek nie jeszcze na detoksie. Orbit M K jeden, gumy Orbit ostatnio kupowałem, sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, sześć groszy, zero przecinek trzynaście procent szans. Skin w stanie Battlescar, gdyby nie to, że jest w stanie Battlescar, w ogóle ja go sprzedałem, bo przez przypadek kliknąłem, to wzięlibyśmy go na pewno na giveaway, ale raczej staram się dawać wam skin na giveaway od Field Tested w górę, żeby ładnie się prezentowały w grze, ale zero przecinek trzynaście procent szans, w ogóle zobaczcie, że jest to, nie, tutaj gdzie trafiali droższe skiny, w ogóle to jest większy procent szans na droższy skin, no ale była szansa dość mała na trafienie, więc bardzo tutaj rozpoczynamy grubo i solidnie. Myślę, że z tej okazji byśmy sobie wzięli batla dwa na dwa, bo ostatnio tych batelek dwa na dwa jest mało, a bardzo te batelki dwa na dwa lubię. Mocno ostatnio tryhardowaliśmy skrzynki tematyczne, więc możecie sobie odpuścimy. No i może tą sawannę. Zróbmy tak, że już tą sawannę tak oporowo przetestujemy do końca. Pytanie, czy taką tanią skrzynkę warto, ale tam cenowo się zgrało osiemnaście, już będzie taki totalnie, absolutnie całkowity teścik. No dobra, myślę, że warto. Na cztery, znaczy na cztery, dwa na dwa batelkę w trybie standardowym i zobaczymy osiemnaście skrzynek sawanna. W ogóle chyba pierwszy raz robię battle na dwie osoby na tak tanie skrzynki. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. O tym się na pewno za chwilkę przekonamy. I co wariaty, świeci mi tutaj mocno światło, znaczy światło, ten nie światło, tylko słońce. Piękna pogódka jest, jest jesień, muszę szybko odpisać tutaj. Mm, także tak to wygląda.
Czekajcie, już wariaty. Ty, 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 ty. Dobra, dobra, już jestem, sorry, sorry. Jesteśmy w grze, no i wygląda to fajnie. Tutaj mam jedenaście skrzynek do końca. Całkiem dobre, przyjemne dropy. Korteksik, Galil A R. Robimy przewagę naprawdę fajną stoi. No i powiem wam, że jestem bardzo mocno pozytywnie zaskoczony tą skrzynką. W ogóle teścik oporowy, bo w ogóle miałem takie odcinki robić właśnie. Będziemy chyba robić coś takiego, bo my zawsze sobie robimy od jakiejś tam skrzynki do kostki. I wupka jeszcze za sto pięćdziesiąt złotych, co ta sawanna daje dzisiaj? Najpierw za sto pięćdziesiąt dziewięć skin, teraz za sto czterdzieści jeden. Aha, aha, o kurwa, my jesteśmy z prawej strony, dobra, a ja się tutaj cieszę, ja się tutaj cieszę, tu w ogóle będzie kosa. Ja myślałem, ja z przyzwyczajenia się cieszę wariaty, bo tutaj ja jestem przecież z prawej strony, ja się cieszę z przyzwyczajenia, że to jest batla zwykła, ja jestem pierwszy z lewej, że mam najlepsze dropy i nie spojrzałem, że to jest batla dwa na dwa, ale faila zajebałem. Nie no, masakra, masakra, teraz to jest kosmos, co ja tutaj odjebałem za faila. Gdybyśmy dali underdoga lub prawą stronę, ale pod kątem dropów, zobaczcie jak ta skrzynka ci naprawdę wymiata, no niestety tutaj akurat słabiutko, myślę, że ze mnie śmiać, nie? Hashtag fail, o, hashtag fail, hashtag fail, hashtag jest to dla osób aktywnie komentujących, będziemy skinki sobie dodatkowe trzysta osiemdziesiąt złotych ze stu pięćdziesięciu zaledwie złotych ośmiu w bitwie dwa na dwa to jest kosmiczny wynik, ta skrzynka jest naprawdę przepot-, przepotężna i przemocarna i myślę, że właśnie będziemy sobie teraz robić takie teściki bardziej, yy, już wiem jak będziemy właśnie skrzynki testować, to będzie jeszcze lepsze niż do tej pory, to mam niestety zero pięćdziesiąt siedem, to jest też chyba skrzynka taka typu, że kurwa są słabe skiny albo mocne, że ona nie jest dość uśredniona. No i tutaj zobaczmy, popatrzmy, no i chyba to jest właśnie tego typu skrzynka i to mi się nie podoba, ale otworzymy sobie jeszcze raz trzy razy, będziemy musieli jeszcze skinka sprzedać, bo to mam mało weku rzeczy. No zobaczmy, mam teraz loczka, więc teraz wygląda to troszkę lepiej, dwadzieścia sześć czterdzieści, dwadzieścia sześć czterdzieści. No tutaj nie będziemy już wrzucać tego, mimo wszystko, nie, jak dwadzieścia sześć czterdzieści, pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt cztery, kurde blacha, źle spojrzałem, źle spojrzałem wariaty. pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt cztery, dobra. No i okej, no nie, to możemy jednak pocisnąć tą sawankę, tylko teraz weźmy sobie tą sawankę, ja wziąłem Create Similar, yy, tą sawankę byśmy sobie wlecieli, ale teraz już sobie zrobimy mniej po pierwsze, a po drugie to musimy go tu sprzedać skina, yy, byśmy sobie zrobili już w trybie normalnym, zwykłym, nie? dwa na dwa. Dobra, co my tu możemy sprzedać? Weźmy sobie tam najdroższych skinku do tutaj, yy, to co giveawayki jest dość dużo, a tak patrząc, to odbita, myślałem, że go sprzedałem, to sprzedamy i to sprzedamy, dobra, i teraz już sobie to możemy tutaj elegancko rozgrywać. Ile tam było? pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt cztery. W tej kwocie to my możemy chyba sześć albo siedem tych sawan zrobić. Dokładnie to sześć. I nam spoko wychodzi cenówka. Zagram. Nie, nie, nie. Kurde, dwa na dwa dałem. Czekajcie, nie chcę dwa na dwa. Tu akurat chcę zrobić, bo to jest tryb, chcę zrobić tryb solo. Solo, solo, quick body. Nie, no dałem teraz do sto pięćdziesiąt osiem. Co ja robię? Kurwa mać.
Co ja robię? Czekajcie, jeszcze raz od nowa. Na czterech, sawannę, pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt cztery kwota bazowa. Dałem kwotę bazową, lecimy, kurde, blaszka. Co ja robię? Coś jakiś tam, kurwa, ten rozpoczął, żaba, zakochałeś się, taki jesteś tutaj tego. Nie no, wariat jakiś zajbany jestem tutaj. Spacerek długi miałem, na czterech sobie machniemy, solo klasyczny, losowy, losowy, losowy. Nope, Buffy i Nerdzik. Taką ekipkę tutaj mamy na salonach. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Dziękuję, dobranoc. dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Co się tutaj dzieje? sto trzydzieści. To jest skrzynka za osiem osiemdziesiąt. pięćdziesiąt dwa złote w chuj. To była najlepsza skrzynka za osiem złotych, jaką kiedykolwiek w historii otwierałem. Mamy Monster Mashupa. Szkoda, że on się nie będzie zaliczał do tych, którym byśmy mieli najlepszy drop na stronie. Bitewna się raczej nie zalicza. W ogóle zobaczcie, ile dropów. dwadzieścia sześć, piętnaście, dwanaście, dziewięć, sto trzydzieści sześć, dwieście dziewięćdziesiąt, pięćset dwadzieścia dziewięć złotych, sześćdziesiąt siedem groszy. Uwaga, zrobione z pięćdziesięciu dwóch osiemdziesięciu. Dziesięciokrotny profit. Kosa zrobiona z pięćdziesięciu dwóch złotych. To jest naprawdę wynik genialny. To bym posprzedawał te skinki. Coś pięknego. Teraz sobie weźmy w ogóle, wejdźmy sobie na Skin Changera i my sobie w ogóle zobaczmy, obadajmy temacik, czy my tutaj jesteśmy w stanie w ogóle kosę wypłacić jakoś. Ale myślę, że jesteśmy. Jest kosa do wypłacenia, czy nie ma kosy? To jest pytanie i teraz pytanie, no nie ma aktualnie kosy tutaj, albo to nie ma tych skinów, ale myślę, że kosa w tej cenie już na pewno jakaś by była. Także to było na tyle. Dzięki mordy za film. Trzymajcie się, do następnego. Elówka.